Connecting to AI. Connecting to AI. Connecting to AI.
To jest podcast AI Codziennie, czyli co słychać w sztucznej inteligencji. Zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji ze świata AI.
Dzień dobry, z tej strony Michał Dobrzański z AI Codziennie. Dziś jest pierwszy dzień lutego 2024 roku. Zapraszam do wysłuchania dzisiejszego odcinka podcastu. Profesor Andrzej Dragan, wybitny ekspert z Uniwersytetu Warszawskiego, w wywiadzie dla FX Mag zwraca uwagę na dynamiczne tempo postępu dotyczącego AI, podkreślając, że w niektórych dziedzinach AI już przewyższa ludzkie umiejętności. Jednakże Dragan podkreśla, że AI nadal nie osiągnęła samoświadomości. Wskazuje na istotną różnicę między wiedzą a inteligencją AI, zaznaczając, że kluczowa jest jej zdolność do rozwiązywania nowych, nieznanych dotąd problemów. Profesor przewiduje, że w przyszłości AI może osiągnąć poziom intelektualny porównywalny z dorosłym człowiekiem, lecz obecnie technologia ta wciąż znajduje się w fazie intensywnego rozwoju. W notatkach znajdziesz link do obszernego wywiadu z profesorem Draganem. Kolejną informacją są kontrowersje związane z wykorzystaniem AI do generowania treści po śmierci znanych osób, co zostało uwypuklone przez przypadek wygenerowanego występu zmarłego komika George'a Carlina. Ta sytuacja wywołała szeroką debatę na temat etyki i praw autorskich. Rodzina Carlina, wyrażając swój sprzeciw, wskazuje na moralne i prawne zagrożenia związane z nadużyciem technologii AI. Wykorzystanie wizerunku i twórczości zmarłego artysty przez sztuczną inteligencję bez zgody jego rodziny rzuca światło na nowe wyzwania, jakie niesie ze sobą postęp w dziedzinie AI, tym razem w kontekście ochrony dziedzictwa kulturowego i praw autorskich. W kontekście nowości technologicznych dużo dyskusji wzbudza ostatnia premiera smartfona Samsung Galaxy S24, który został wyposażony w funkcję Galaxy AI. Właśnie pojawiła się informacja, że usługa Galaxy AI będzie darmowa do końca 2025 roku, co każe oczywiście domniemywać, że później będzie ona płatna. Szef działu mobilnego Samsung Electronics Roh Tae-moon, znany również jako T.M. Roh, potwierdził to.
Wypowiedź ta wywołała spekulacje dotyczące przyszłości tej usługi i możliwych opłat za jej używanie. Samsung, inwestując znaczne zasoby w rozwój AI, bada różne potrzeby użytkowników i rozważa wprowadzenie opłat za bardziej zaawansowane funkcje AI w przyszłości. To wskazuje na rosnącą rolę AI w sektorze technologii mobilnych i wyzwania związane z jej monetyzacją. Ciekawe, kto będzie kolejnym producentem smartfonów, który będzie planował wprowadzenie tego typu usług związanych z AI-em, no i zrobi z tego kolejny sposób na zwiększanie przychodów i zysków. Na Światowym Forum Ekonomicznym w Davos jednym z gorących tematów była walka o dominację w dziedzinie sztucznej inteligencji, zwłaszcza między Europą a Stanami Zjednoczonymi. Debatowano na temat sposobów, w jakie Europa może zwiększyć swoje zyski z rozwoju AI, rywalizując z amerykańskimi gigantami technologicznymi. Wśród kluczowych punktów dyskusji znalazło się wykorzystanie otwartego oprogramowania i dążenie do zmniejszenia zależności od amerykańskich firm. Ta debata uwypukla znaczenie strategicznych decyzji w zakresie regulacji i współpracy międzynarodowej, które będą miały wpływ na przyszły kształt branży sztucznej inteligencji. Idziemy dalej i teraz spojrzymy na odkrycie naukowców z Uniwersytetu Technicznego w Darmstadt. Rzuca ono nowe światło na postrzeganie czasu w kontekście fizyki materiałów. Badania naukowców wskazują na możliwość płynięcia czasu w obie strony, co jest niezwykłe i przeciwstawia się powszechnemu rozumieniu czasu jako zjawiska jednokierunkowego. Eksperymenty te mogą mieć dalekosiężne implikacje dla naszego rozumienia procesów starzenia się materiałów. No myślę sobie, że nie tylko starzenia się materiałów, ale w ogóle absolutnie wszystkiego. Odkrycie to otwiera nowe perspektywy badawcze i może prowadzić do rewizji niektórych podstawowych zasad fizyki. W Niemczech planuje się budowę najpotężniejszego superkomputera AI na świecie. Ten projekt, znany jako Jupiter, ma być pierwszym superkomputerem klasy Exascale w Europie, zdolnym do przekraczania jednego exaflops. Jeden exaflops, co to w ogóle jest, co to oznacza? To jest wydajność obliczeniowa na poziomie jednego kwintyliona operacji zmiennoprzecinkowych na sekundę. No dobra, co to jest kwintylion, możesz się zapytać, chociaż jeśli to wiesz, to przepraszam. Ja nie wiedziałem. No więc co to jest kwintylion? No to jest całkiem sporo, okazuje się. Żeby się dowiedzieć, ile to jest konkretnie, wystarczy podnieść liczbę 10 do potęgi 18 No i już mamy odpowiedź. To jest niesamowita moc obliczeniowa, pozwalająca na przetwarzanie ogromnych ilości danych znacznie szybciej niż na wcześniejszych superkomputerach. Przejście na poziom exascale to znaczący krok w technologii superkomputerów, umożliwiający rozwiązywanie bardziej złożonych i wymagających problemów naukowych, a także inżynieryjnych chociażby. Zapewni to ogromną moc obliczeniową, tak jak powiedziałem, ale otworzy nowe możliwości nie tylko w badaniach naukowych, ale na przykład w prognozowaniu pogody, gdzie wykorzystuje się bardzo skomplikowane modele, również w badaniach kosmicznych, symulacjach molekularnych i biologicznych, a także w badaniach i działaniach w obszarze sztucznej inteligencji. Jupiter będzie modułową konstrukcją, co ułatwi przyszłe modernizacje i zapewni efektywność energetyczną. No i na sam koniec wspominamy o tym, że naukowcy stworzyli rewolucyjny materiał umożliwiający robotom zmianę stanu ze stałego w ciekły. Inspiracją do tego odkrycia był tak zwany ogórek morski, który potrafi zmieniać sztywność swojego ciała. Ten nowy materiał, nazwany magnetoaktywną fazową materią przejściową, skrót to MPTM, ten materiał ma potencjalne zastosowanie w medycynie, na przykład do dostarczania leków wewnątrz ciała lub do usuwania ciał obcych. To była ostatnia informacja na dzisiaj. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Do usłyszenia oczywiście już jutro. Cześć!
To już wszystko na dziś. Dzięki za wysłuchanie AI Codziennie. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o omawianych tematach, linki do wiadomości znajdziesz w notatkach odcinka. Pamiętaj o włączeniu subskrypcji tego podcastu, co sprawi, że Twoja aplikacja powiadomi Cię o nowym odcinku. Będziemy też bardzo zobowiązani, jeśli udostępnisz ten podcast w swoich mediach społecznościowych. Dzięki temu jeszcze więcej osób dowie się o możliwościach, jakie może przynieść sztuczna inteligencja każdemu z nas. Dziękujemy i do usłyszenia jutro.
Koncept audio.